K G H M jest od wielu lat synonimem wysokiej jakości produktów, e, uczciwości w relacjach handlowych i to przez lata powoduje e, zbudowanie no, fantastycznej marki K G H M e, w tym świecie surowców, w świecie miedzi e, na świecie. Tu nie ma e, co się zastanawiać nad kamieniami milowymi, ponieważ to nie jest, to nie, ta marka i ta jakość K G H M-u na świecie to nie jest wydarzenie, to jest proces, proces wieloletni, konsekwentnej polityki handlowej, konsekwentnej polityki jakościowej, przewidywalności. W kontekście naszych aktywów zagranicznych mogę też dodać odpowiedzialnego prowadzenia inwestycji za granicą. Mamy świetne relacje z lokalnymi gminami, z lokalnymi społecznościami, spełniamy wszystkie regulacje lokalne, jesteśmy dobrym inwestorem. Znaczy jesteśmy inwestorem takim, jakim chcielibyśmy, aby inwestorzy zagraniczni byli w Polsce.